Niedziela 5 marca, analiza weekendowa indeksów giełdowych. Na początek indeks WIG20, który ten tydzień zakończył utworzeniem białej świecy delikatnie naruszającej połowę czarnego korpusu z poprzedniego tygodnia, tym samym tworzącej z tą poprzednią świecą układu przenikania. To wszystko na ten moment wydaje się, że mamy jak gdyby po takim ruchu, który mógłby być ruchem korekcyjnym. A to, co najistotniejsze w tym momencie, to jest to, że doszliśmy tutaj do jak gdyby szczytu tego swingu poprzedniego, czyli przedostatniego swingu, a tym samym pojawiła się tutaj okazja i możliwość ukształtowania nowego, kolejnego swingu wzrostowego, który w przypadku wyjścia i wybicia tego szczytu zaprowadziłby nas najprawdopodobniej w okolice nawet 2150 punktów. Tutaj tak naprawdę to po wybiciu tego szczytu, tutaj dopiero mamy strefę jakąś oporu wraz z tą linią trendu, do której najprawdopodobniej zmierzałby indeks w momencie, tak jak mówię, najpierw potwierdzenia formacji układu przenikania, a następnie wybicia tego szczytu. Czy tak będzie? No, sytuacja jest o tyle dla mnie mało klarowna, ponieważ tutaj po tym spadku mamy dojście do szczytu przedostatniego swingu, tym samym jest to miejsce do reakcji, ta reakcja ma tutaj nastąpiła. No i to, co przy wzroście nie jest tym najlepszym wróżbitą, to kwestia obrotów, a mianowicie na tej świecy tutaj wzrostowej z tego ostatniego tygodnia mamy wyraźnie prawie dwukrotnie większy obrót, aniżeli na tej świecy spadkowej. Ale tak jak powiedziałem, mamy coś, co może nam ustanowić nowy ruch wzrostowy zasięgiem nawet do tych okolic właśnie 2150, 2200, ale aby to o tym poważnie myśleć w ujęciu tym średnim, to należałoby najpierw zaczekać na potwierdzenie tej formacji odwracającej.
Patrząc na wykres dzienny, no widzimy, że wcześniej taki sygnał niż to potwierdzenie tej formacji odwracającej moglibyśmy otrzymać, gdyby nastąpiła tutaj kontynuacja wzrostu z piątku i wybilibyśmy środową świecę, jej maksimum, które no, na razie w tym tutaj tej tendencji wzrostowej, wyraźnie, spadkowej, wyraźnie określiło nam zakres overbalansu i doszło tylko i wyłącznie tutaj do strefy oporu, a więc sam fakt pojawienia się tej białej świecy no niewątpliwie daje jakieś nadzieje na ten ruch do góry, natomiast no, potrzebne tu jest co najmniej wybicie w cenach zamknięcia tego szczytu, a więc poziomu 1869. Na ten moment to jest jeszcze, bym powiedział, no, jak dla mnie za wcześnie, aby tutaj już się cieszyć z ruchów na kolejnego swingu wzrostowego. Tu cały czas na razie mamy tendencję spadkową i jeżeli ten rynek nie zdoła pokonać tego poziomu, no to jak najbardziej może wykonać kolejny ruch spadkowy, który no, tym razem pójdzie już w okolice poniżej 1700 punktów. Zatem no, istotnym jest właśnie, co się zadzieje zaraz na początku nowego tygodnia, czy zdołamy wybić tutaj ten poziom, jeszcze raz przypomnę, poziom 1869. Patrząc na indeks szerokiego rynku WIG, no tutaj sytuacja tożsama, taka sama, również taki układ jak gdyby przenikania. Jak widzimy, jest to po zejściu poniżej strefy tutaj takiej, no bym powiedział, ona nie jest może taką wyraźną strefą cenową, ale znaczy się, no może nawet jest dość wyraźną, ponieważ zobaczmy, ma tutaj, oparta jest o te szczyty, tu na niej powstała luka cenowa, ta luka została zamknięta, więc tutaj te okolice tej strefy jak gdyby zatrzymały, zeszliśmy z powrotem pod tą strefę, no i na razie ten ruch jest jako ruch taki, bym powiedział, retestujący ją, tą strefę, też również większy obrót, a więc to też tak jak gdyby nie pomyśli dalszych wzrostów. No i tutaj nie mamy tego zjawiska, że mamy zejście do strefy wsparcia, tak? Tutaj, tak nazwijmy, w powietrzu jest zawieszone. Ale oczywiście potwierdzenie tego układu przenikania będzie no, moim zdaniem takim wskazaniem wyraźnym na atak tutaj na te ostatnie szczyty i ruch w kierunku 66 tysięcy punktów. Patrząc na wykres dzienny, no to tutaj oczywiście nie zaznaczyłem, mój błąd, ale mamy tutaj kolorem czerwonym No, podobne, że tak powiem, podobne kwestie jak na indeksie WIG20, wręcz niemal identyczne, jeśli chodzi, czyli mamy tutaj jak gdyby taki ala podwójny szyb z linią szyi. Ta linia szyi mocno się opierała, powstała tutaj konsolidacja, więc stanowiła tutaj wyraźną strefę cenową. Zejście w dół, dojście do tej strefy z zakresu overbalance, odbicie w dół, utworzenie, tak jak na indeksie WIG20, układu gwiazdy porannej, no i teraz wieczornej, i teraz próba jej zanegowania. I tutaj to same, no jeżeli wybijemy na początku tygodnia poziom 60 770 w cenach zamknięcia, no to jak najbardziej należałoby patrzeć wtedy na nowe szczyty, a tak jak powiedziałem, wybicie tych nowych szczytów to jest też wskazanie na możliwość pójścia do tych okolic 66-67 tysięcy punktów. Natomiast jeżeli nie uda się wybić nam tutaj tej ceny, albo będziemy mieć tylko jej naruszenie i ruch powrotny, no to wtedy należy zakładać, że będziemy rozpoczynali fazę silniejszego spadku, który no, poprowadzi nas co najmniej gdzieś w okolice na początek 54 tysięcy punktów. Kolejny indeks mWIG. Na mWIG-u widzimy tutaj konsolidację. W tej chwili po tej czarnej świecy mamy zasłoniętą białą świecę. No cały czas mamy taką tutaj dość wąską konsolidację. No i oczywiście patrząc od strony tego, że jesteśmy jakby nie było w tej tendencji, takim trendzie wzrostowym, no to zgodnie z tym no, powinniśmy mieć statystycznie wybicie górą, tak? No, jeżeli to wybicie górą nastąpi, no to moim zdaniem będzie otwarta droga wtedy w okolice 48, 49, 4800, 4900 punktów tutaj do tej strefy, no bo tak naprawdę między tym miejscem, w którym się teraz znajdujemy, a tą strefą nie ma nic takiego, gdzie rynek mógłby się tutaj, nazwijmy, oprzeć dalszym wzrostom, więc jak najbardziej wówczas moglibyśmy się spodziewać ruchu do tej strefy, co zresztą też by układało nam się w taki układ tutaj korekty pędzącej. Patrząc na indeks mWIG, no to widzimy, że tutaj mamy trójka w dół, tutaj mamy jakiś układ, który też jest trójką, tu też jest trójka, więc tu mamy cały czas walkę o utrzymanie tej strefy wsparcia, jeśli chodzi o kwestię byków. Natomiast tutaj szczytowa strefa Jeśli chodzi o kwestię podaży niedźwiedzi, no i jesteśmy przygotowani na wybicie, aczkolwiek trzeba sobie zdawać sprawę, że musi tu być takie, no bym powiedział, wyraźne wybicie. Aby myśleć o tych wzrostach do tych okolic 4800, 4900, powinniśmy mieć tutaj wyraźne wybicie, natomiast delikatne wyjście nad, czy też naruszenie, no to moim zdaniem da tutaj podstawę do tego, aby pomyśleć, że mamy tu jakiś klin końcowy i zakończy nam ten wzrost. Także sytuacja no, dla mnie osobiście nie jest ciekawa w tym sensie, że no, nie ma jednoznacznych odczytów, aczkolwiek oczywiście pamiętajmy, że zawsze no, to co najistotniejsze, jesteśmy w trendach wzrostowych i tu te wsparcia, jak gdyby te najważniejsze wsparcia pierwsze nie zostały w żaden sposób pokonane, a więc kierując się zasadą, że trend trwa dopóki nie zostanie złamany, no to należałoby spodziewać się właśnie tych prób pójścia dalej do góry. Na koniec SWIG, który jest chyba najsilniejszy, bo ten tydzień zakończył wyraźną wzrostową świecą, dojściem tutaj do strefy oporu. W związku z tym no, jest strefa oporu, można spodziewać się reakcji, ale czy to będzie, że tak powiem, układ kończący ten wzrost, to trudno to jest, nazwijmy to w taki sposób, rozpatrywać i zakładać. Jak widzimy, tutaj jest naruszenie 61,8, jeżeli weźmiemy 38, że mieliśmy tutaj tą linię szyi takiej odwróconej głowy z ramionami, jej zasięg jest prawie wypełniony, no to mamy szansę pójścia nawet po pokonaniu tego tutaj tej strefy oporu na poziom kolejnej strefy. Widzimy tu, o, wyraźna strefa, a więc wybicie tutaj tej strefy, tego szczytu, no to jest wskazanie na ruch w kierunku 2100 i na razie na ten moment trzeba się tego, nazwijmy mocno, znaczy mocno, no trzeba się po prostu tego trzymać. Patrząc tutaj na to, co się dzieje na wykresie dziennym, też wydaje nam się, że po tej korekcie, która tu jednak no nie była po wybiciu jakiegoś klina końcowego, tylko w tym momencie widać, że to raczej należałoby potraktować jako taką ala korektę pędzącą. No mamy jakąś jedynkę, dwójkę, trójkę, w tej chwili być może jakaś korekta i jeszcze właśnie to wyjście do góry i atak na tą strefę w okolicach 2000, 20, 20 tysięcy, przepraszam, 21 tysięcy.
Jeśli chodzi teraz o indeksy zachodnie, no to tutaj na DAX-ie silna wzrostowa świeca. No i powiedzmy sobie, jakby nie było, szansa na nowe szczyty i tutaj no, trudno dyskutować z tym, co widzimy. Aczkolwiek, no tak jak mówię, ja osobiście no, byłem przekonany w tym sensie najbardziej prawdopodobnym wydawało mi się, że mieliśmy tutaj falę czwartą i też jak gdyby fala piąta, w związku koniec całego swingu w tej chwili. Nawet jeżeli tak się stało, znaczy tak się stało, no to tutaj teraz jest nawet i powiedzmy sobie szczerze, taka możliwość ruchu, który mógłby tutaj atakować te historyczne szczyty, ponieważ no wyszłoby na to, że mamy tutaj jakiś jeden swing, drugi, trzeci, czwarty i jeszcze krótszy, piąty, no bo trzecia nie mogła być najkrótsza, ale no, potrzebujemy tego wybicia. Jeżeli ono nastąpi, no to należałoby się spodziewać, że za jakiś niedaleki nawet czas będziemy atakowali 16 300 i tak jak mówię, ten historyczny szczyt. Natomiast w przypadku braku kontynuacji i zawrócenia, no to utworzy nam się tu okazja do idealnego podwójnego szczytu i zejścia w dół. Patrząc na wykres dzienny, no to jest to, co mówię, no tutaj mieliśmy szansę, moim zdaniem, znaczy się dokonał się wyraźnie swing. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca, piąta, więc zakończony impuls. Teraz taka płytka korekta, jeżeli jest to korekta, no to świadczy o tym, że powinniśmy mieć tutaj możliwość jeszcze utworzenia kolejnego swingu wzrostowego i takiej jak gdyby, no nie wiem, no pójścia na ataku tutaj na tą strefę 16, 15 700, 800 i dość realnego właśnie wyjścia z atakiem na te historyczne szczyty. Natomiast taki mały niuans, który powinien się rozstrzygnąć już zaraz w poniedziałek, no to jest to, że mamy tutaj spadek jak gdyby w takich trzech podfalkach, tak? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, a więc może to być, natomiast ten ruch, mimo że bardzo silny, mamy lukę cenową, mamy silną świecę wzrostową, nie wybił nam szczytu. No i teraz, jeżeli go wybije, to tak jak powiedziałem, należałoby patrzeć nawet i na nowe historyczne szczyty. Natomiast jeżeli coś się stanie, że nie wybije tego, to możemy mieć tutaj klin początkowy, korektę i następny ruch. No wybicie teraz bez wybicia szczytu, wybicie tych poziomów, no to moim zdaniem jak najbardziej urealniać się będzie scenariusz ze spadkami. To tak jak już tu wspominałem, ze spadkami nie na 100, 200 czy 1000 punktów, tylko na kilka tysięcy punktów, bo to moim zdaniem będzie zejście no co najmniej do 13 tysięcy punktów, jeżeli nie niżej. Jak wybijemy, tak jak powiedziałem, tutaj konsolidację, jeżeli wybijemy, no to jak najbardziej atak tutaj na tą strefę oporu wynikającą Tutaj z takich cenowych ruchów, ale też widzimy, że tutaj oczywiście mamy, o, nazwijmy to w ten sposób, taką węższą, kolejną strefę 16 tysięcy, a więc to wszystko są miejsca, do których powinniśmy dążyć z nowym szczytem historycznym włącznie. Jeżeli wybijemy tutaj ten szczyt, to tak to widzę. Natomiast jeśli chodzi o indeks S&P, on również utworzył silną wzrostową świecę, odbijającą się od wybitej wcześniej linii trendu i od strefy tutaj wsparcia, więc mamy korektę w tym momencie i rozpoczęcie ruchu do góry. Zwróciłbym uwagę na fakt, że tutaj znowu mamy obrót dwukrotnie większy niż na spadku, co nie jest sprzymierzeńcem tego, ale tak jak mówię, no jeżeli nastąpi kontynuacja, no to nie ma sprawy. No i wówczas należałoby się spodziewać ruchu w okolice 4300, czy nawet i wyższego pójścia do góry. To jest możliwe, ponieważ ten ruch pierwszy tutaj spadkowy, no nie wybił tego tutaj dołka, czyli ostatniego potwierdzonego dołka, a więc jest to tylko i wyłącznie korekta tego tutaj ruchu od tego swingu. No i tak jak mówię, no jest tutaj otwarta droga do tego, aby pokonać te szczyty i następnie kierować się w stronę 4300 czy nawet tutaj 4500. Patrząc na wykres dzienny, no to musimy sobie zdawać sprawę, że mamy cały czas tendencję wzrostową, spadkową, która teraz została jak gdyby, no, padł pierwszy możliwy sygnał do tego, że być może ta tendencja właśnie zmienia kierunek. To znaczy padł on na podstawie tego, że te dwie sesje wzrostowe, które miały miejsce w czwartek i w piątek, przedzielone luką, a więc taki bym powiedział dość wyraźne, silne wskazanie na ruch wzrostowy, wybiło ostatni potwierdzony szczyt. No i w związku z tym, jeżeli nastąpi z jakiegoś miejsca tylko korekta, nie zejdziemy na nowy dołek, no to należy się spodziewać, tak jak mówiłem, no, że atak na 4200, wybicie i w pierwszym momencie no, ruch do okolic 4300. Tutaj widzimy nadbicie delikatne overbalansu tej równości korekt, ale to akurat jest elementem nieistotnym, bo jeśli chodzi na przykład o kontrakty na S&P, no to tam jest idealny układ korekt, właśnie, że równości korekt, więc to bym się tak nie bardzo sugerował, aczkolwiek w połączeniu z wybiciem ostatniego to tylko no, potwierdza nam szansę zakończenia tej tendencji spadkowej, a skoro ta tendencja spadkowa była retestem wybitej tutaj linii trendu, no to tak jak powiedziałem, no to w tym momencie należałoby się spodziewać ruchu do góry, który wybije nam tutaj ten poziom 4200 i pójdzie następnie w okolice 4300, 4350.
Jeżeli nastąpi teraz ruch tutaj korekcyjny, który nie okaże się korektą, a wybijemy ten dołek, no to wtedy nie ma się zmiłuj. No moim zdaniem będziemy spadali, atakując poziom 3800 i go wybijając. Ale na pewno niewątpliwie dwie ostatnie sesje, zwłaszcza na rynku DAX-a i Stanów Zjednoczonych, dały nam tą ewentualność, tą możliwość z takiej jak gdyby zmiany trochę patrzenia, bo do tej pory no, mimo wszystko wydawało się, że idziemy w kierunku scenariusza z mocniejszymi spadkami, natomiast brakowało właśnie tych wybicia tych najważniejszych wsparć, no i to teraz okazało się niedokonane, natomiast dynamiczny i no, wyraźny wzrost no, daje szansę na to, że cała tendencja, cały trend od dołka z października ubiegłego roku, no, jak najbardziej ma możliwość być kontynuowany. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy.